Gdzie przygoda wiecznie trwa. Tu każdy cudne życie ma. To tak realny sen, który słodki ma smak. Honey, jesteśmy w krainie klejnotów. Trzymaj się! O, uwaga!
O, ale było blisko.
Barbie?
Hej, Chelsea. Hej, Honey. To ja wracam do poszukiwania skarbów.
Jakich skarbów?
Muszę zebrać 12 klejnotów, żeby zdać ostatni egzamin na Akademii Blasku i zostać <laughs> błyszczącą królową.
Mogę ci pomóc?
Pewnie.
O, pył.
Może, a może nie. Spróbuj na niego dmuchnąć. Tutaj rzeczy potrafią zaskakiwać.
Wielkie dzięki, królu słoni!
<laughs> Nie ma za co, drogi książę.
Wiedziałam, że to ty.
Haha! Nie tylko ty umiesz odnajdować szlachetne kamienie, Chelsea!
A ty umiesz? Chelsea znalazła już kilka, a król słoni je zwyczajnie ukradł.
Wiecie, jak to się mówi? Jak kraść to miliony, a kradzione znalezione.
Nie tak idzie to przysłowie.
Chodźmy, to świetna okazja, żeby ukraść resztę klejnotów.
<laughs> To dużo lepsze niż polowanie na skarby.
Nie, nieprawda! Niezła sztuczka, ale i tak zgarnę wszystkie klejnoty, będą tylko moje! Kierunek zamek!